No i mamy karpia.
Nie, teraz ma.
Na Zyzuju to tak nie walczą te ryby. Piąta trzydzieści. Piąta trzydzieści pojawiliśmy się dzisiaj tu na łowisku w Głęboczku. Będziemy próbowali złowić karpia. Hubert typowo będzie karpiował, więc będzie miał wywózki. Ja będę łowił na metod feeder, a Karol nam tutaj e, da tajne przynęty, żebyśmy, żeby nam się udało coś tam połowić, więc zobaczcie, jak jest pięknie. Piąta trzydzieści. Łowisko w Głęboczku. Zaczynamy. To ty co masz za kulki założone? Tajemnicze, jo? Dobra. Zaczynamy.
Zaczynamy ten gwałt.
No i gratuluję mi przynęciłeś chyba.
O.
O, branie miałem.
No czekaj.
Nie no, jak pusta? Karaś. No, bo ja mam jedno na drugim. Ładnie, ładnie.
Nie, teraz to jest przyhaczyłeś.
O.
Weź większy podbierak. Dziękuję panie Karolu za miejsce.
dwadzieścia złotych i kwita.
Ile? Pana chyba poi.
Widzisz, i stary znowu musi wszystko rozkładać.
Ty, glut nie glut, ale masz rybkę.
Za...
Ale idzie w prawo.
Mhm.
O, standardowo. Bo tam jest róg.
No i bardzo, do, i bardzo dobrze, no i Hubert ma karpia i i o.
Panie Danielu, proszę wspomnieć, kto powiedział miejsce i na co.
O.
Nie, na co ja wybrałem? To jest jakaś zanętówka.
Hmm?
Błestka, no.
Odebrać ci?
Ja pobiorę.
On tam jest specjalista.
No, miałem właśnie kawę picia, muszę kolejny raz nagrywać. No ale jest pierwszy karp z głęboczka.
Ty uważaj.
Bo tu są kamienie.
Tego u góry do
Pierwszy karpik z głęboczka. O, jest i Karol. Zobaczcie, amatorzy. Totalne amatorzy. Zawsze mówi, że glutę, a później ma duże karpie. Podobno miał być glut. Standardowo.
One starty słabe mają zawsze te większe. A gluty mają dobry start, to jest najgorsze.
Jest ładny.
O, jak odjechał. Skubaniec.
No i mamy karpia. E, no kurde, fajny karp.
Ile?
No nie wiem, z dziesięć kilo.
Nie, nie.
siedemnaście i pół. Nie no, z sześć kilo ma.
Taka piątka, szóstka, no.
To nie no, to mi się mniejszy wydawał, jak go zobaczyłem. Ale teraz daję popis ładny. Mam prawie na beton, nie? Hamulec, a on jeszcze jeździ.
Ładny karpik, ładny. Fajny. Kurka, jaki ładny. Nie wpuść go tylko tu.
Wymęczony. Dobra.
Ładny karp.
Brawo.
No fajny.
Dawaj na koły, na kołyskę.
Ale mówiłem.
Ale z tego miejsca.
Ale mówiłem, gdzie masz wychodzić.
No.
Panie, ja tutaj kurde.
Może byś coś powiedział?
I co? No ryba pod cztery kilo, tam kulka dwudziestka jakaś zanętowa. Fajną walkę dał, waleczny.
On zaraz będzie tam pod wyspą zapieprzać.
A niech zapieprza.
O, poszedł. Karasia mam, słuchajcie, karasia mam.
Paszownik, widzisz?
Yeah. <laughs>
Pokaż.
Co to jest za ryba?
Karaj kolorowy.
O!
Koi.
Koi.
O, zobacz, jaki karaś koi.
Ej, no bardzo ładna ryba.
Ładny, z takim to bym chciał.
Zrób.
Spełnia, te, ten karaś spełnia życzenia. Czerwony karaś.
Mogę pierwsze?
Życzenie pierwsze. Chcemy złowić karpia. O, ten
To jest twoje życzenie?
spełnia życzenie.
A mogę ja teraz?
No możesz.
Żeby Daniel do końca roku nikt nie mógł złowić.
Aż ty.
Czymś ty trochę.
Nie, nic nie będę ściszał. Efekt, efekt będzie robił.
Weź. Uszy.
Ole panie, Karolu.
Opa.
Sticky bite.
Jest ryba.
Mówiłem ci, że będziesz mnie jeszcze przepraszać.
Przepraszam. Jest ryba na live.
Panie, w moje wędki idzie strasznie.
No ale co ja mam poradzić?
No nic nie poradzisz.
Tylko wywiozę. To jest Real Aqua Fish Sticky Bite.
Pierwsza ryba, pierwszy karp, taty, bo nie mogę powiedzieć, że ryba, bo karasie miał.
Pierwszy karp z głęboka. Ale idzie.
Ale, ale dobrze mu powiedziałem, żeby wywiózł.
Ale, ale jedzie.
Czekajcie.
Ale jedzie.
Zopa. Teraz lepszy kadr.
Oh,
Ale ładnie idzie.
to jest duża ryba.
Rozłożyć większy podbierak?
Oczywiście.
To i slinga rozłożę.
No to dawaj, dawaj, dawaj. Zobacz, zobacz, co, co się dzieje.
Elegancko. Jak do góry idzie.
To ryba?
Ryba.
Nie mogę jej uciągnąć.
O, ale mówiłem ci, że jest symbolicznie. Dobra. Chodź trochę w, tam, w tamtą, bo tu masz ten kamień, ja nie podbierak.
Ale co to? Co to mi da? Ole.
Nie wiem, bo też coś odjechał.
Weź mi podaj tą kamerę na szyję.
Okej, tylko nie wiem, jak się zakłada.
I mamy karpika. Fajnego.
Aj, łuski ma piękne.
Jest. A, taki. Taki przepiękny się zameldował przed chwilą. Wypuszczamy go. Yy. I tyle. Grasz? Tak. Jeszcze go wypuszczamy. Pierwszego to trzeba uhonorować. O, zobaczcie. Jaki waleczny. Waleczny. Piękny karp z łowiska. W głęboczku. Już teraz nie będzie chciał iść. Musimy go nakierować tutaj.
Nie, teraz ma taką.
O, fajny.
To. Dobra, tnij to. Nie nagrywaj. Krzyknij to.
No, świetnie.
No nie na... Ładnie.
Spałem, spałem, ale siedzi.
<laughs> Gdyby nie ja byś nie wstał, nie?
O, kurde, ślina leci z tego.
Pyska.
Z pyska od spania. Na orzech tygrysi wziął. Jest blisko. Tak blisko. Tak blisko jak ja. Nie był nigdy nic. Tak blisko. O panie, nie mogę go uciągnąć. Go nie mogę go podnieść nawet. Jaki to tak nie walczą te. Na Zezuju to tak nie walczą te ryby.
No. Strasznie walczy.
No, strasznie mocna ryba.
Ale też za dużo nie jest. Myślałem, że największy będzie. A to chyba najmniejszy będzie. Pełno łuski. Ole idzie, nie?
Kurde. Ale ładnie. Piękny karp.
Fajny, nie? Jaki szalony.
Patrz, spiął się.
Spiął się. Kurde.
Ja cię kręcę, ale był fajny.
No, fajny był.
Powalczył, powalczył.
I wypiął się. Też na moje wędki by się coś przydało.
Poczekaj.
Tniemy! Jest ryba! Ole! Ty! Może być lepsza. Strasznie idzie do boku i nic nie zrobić nie mogę. O, fajnie. Weź ten karpiowy normalny.
Ta ryba daleko jest jeszcze.
Wiem, wiem.
Aj, bo ona wie, co robi. Ona jest za mądra na to. Ole. pięć kilo, panie. Przyjemniaczek. Ale no łuskę. No ale mi same łusk łuskacze wyjeżdżają. Może bym przesadziłem z tymi pięcioma kilami. Kurwa, lesie. Tego ważymy. Tylko dlatego, że jestem ciekawy, czy dobrze oszacowałem wagę ryby. Daję mu pięć kilo.
O, jaki piękny. Piękny pisk ma. Piękny.
A nie, to też cztery kilo.
To pierw tak. Czekaj, no nie wiem jak to. Tak, jeszcze ci zrobię też.
No, ja chcę go puszczać.
Poczekaj.
I poszedł. Jedzie.
Daj mu, daj mu, niech tam ten.
Wiem. Kurde, ale miejscówkę wytypowałem, nie? Się dzieje. W końcu jedzie. Jest u góry.
Nie.
Opada. Co jest? Jo, tam ugina, widzę.
No nie.
pojedzie.
Ale torpeda, ty, jest. Ale jaka torpeda.
Myślałem, że dasz tutaj.
Ojej, jaka amatorka, kołowrotka złapać dobrze nie mogę. No jak zapierdacza do brzegu. Ale najmniejszy. Dwa kilo ma. Nie, nie bierz tego.
A który?
Podaj mi do ręki. On ma dwa kilo. Ty no strasznie te ryby są te silne. O, ja. Ja.
Tu na kamerę się. O.
Zdjęcie mi zrób szybkie i go wypuszczamy.
Taki fajny karp. Tak, w pionie też?
Nie, dobra, wystarczy.
Poczekaj.
No taki glucik z trzy kilo. Wypuszczamy.
No więcej masz. No, więcej masz niż trzy kilo, ale są bardzo, bardzo waleczne. No to nasze karpiowanie, co my tutaj karpiujemy, to stwierdzamy, że
Strasznie waleczne są.
są mega, mega, mega waleczne ryby.
Miejscówka się uspokoiła.
No, siedzi na matce.
Dobrze.
Jeszcze łódkę nie zdążyłam ruszyć.
Ale to na tej samej wędce? O, zobaczcie, no Hubert szaleje tu, niesamowite, zobaczcie, nie, zdo-, nie zdążyła łódka, już wraca.
O, chyba będzie dobra.
A on już sza-, szaleje, szaleje z rybą.
Zapasowała.
Już się ogólnie zbieramy. Łódka nie dopłynie.
Rybę w zaczepie.
Dobra. Jest łódka. Ja już ją wyciągam. Co?
Puściła, weszła w zaczep i puściła, w pomost weszła. Jeszcze raz wywożę.
No, no, no. To wywoź.
Ja pierdzielę, ale to taka ryba fajna była.
No dobra, kochani, słuchajcie, no kończymy, kończymy naszą wyprawę, już praktycznie dobiegła końca. Przed chwilą e, Hubert jeszcze holował rybę, która mu się zerwała, przypon mu się zerwał. Jesteśmy na pięknym łowisku w Głęboczku. Naprawdę atmosfera to jest piękna, łowisko jest przepiękne. E, cóż mogę powiedzieć, ryby były. Karpiowaliśmy sobie wywózki, były ryby. Padło kilka ryb, chyba Hubert miał nawet z siedem. E, <laughs> ja jak zwykle troszkę mniej, ale to e, nie ma znaczenia. E, co jest na plusie? Słuchajcie, karpie, które ważyły około czterech do pięciu kilo, no to walczyły tak jakby miały z dziesięć kilo lub, lub dwanaście. W porównaniu na przykład do łowiska z Zezuj, to, to jest niesamowite waleczne ryby, są bardzo, bardzo waleczne ryby tutaj na łowisku. Możecie spędzić sobie tutaj naprawdę piękny dzień, pięknie połowić. Rozpoczęliśmy, słuchajcie, od metod feeder, gdzie jak zobaczycie w filmie, widzieliście w filmie już, że Karol tam złowił około dwudziestu, dwudziestu karasi, e, więc ja też zmieniłem później e, swój zestaw z metod feeder na e, klasyczną wywózkę tutaj na karpia. Nie wiem, czy klasyczną, bo też nie jestem karpiarzem, trudno mi tam e, powiedzieć, jak mamy zestaw, ale zmieniłem e, na zestaw karpiowy. Wywieźliśmy sobie tutaj właśnie pod tą, pod tą wyspę i okazuje się, że, no, że zaczęły brać. Zaczęły nam brać te ryby na, na kulki i było całkiem fajnie, więc teraz już się zbieramy. No, fajnie spędzony dzień, przepiękne łowisko w Głęboczku. Z tego co wiem, to nawet chyba łowisko nie ma Facebooka, nie ma nic, ale tutaj lokalni znają to łowisko, wiedzą. Przepiękne, tutaj rozmawiałem z chłopakami, przepiękne amury tu pływają, dziesięć kilo, siedemnaście kilo e, i tak dalej. No nam się dzisiaj nie trafiło, może następnym razem, jak będziemy tutaj, uda nam się coś trafić. Możecie sobie tutaj wynająć, e, wynająć taki jeden domek, jak widzicie, e, pobliski, zobaczyć.
Naprawdę, naprawdę, słuchajcie, no, no jest łowisko godne, e, godne polecenia. Pan tutaj dba, e, z każdej strony możecie się usiąść, e, połowić, nic dodać, nic ująć. No my powoli kończymy. Pamiętajcie, obserwujcie kanał Niezatapialni e, Fishing Team. Na pewno jeszcze pojawimy się na takich łowiskach, na których jeszcze nie byliśmy. E, uwielbiamy zwiedzać coś nowego, więc coś nowego, co jest blisko nas, bo wiadomo, że, e, że im bliżej, tym lepiej, więc e, fajnie, ja naprawdę z całego serca po, polecam tutaj łowisko w Głęboczku. Możecie sobie e, zobaczyć, zostawimy chyba pineskę, zostawimy pineskę pod filmem na, na mapie, że jak ktoś będzie chciał zobaczyć, dojechać i tak dalej, to serdecznie zapraszamy. Koszt czterdzieści złotych, więc to jest, koszt jest taki sam, koszt jest taki sam jak na, na wszystkich komercyjnych łowiskach, więc te koszty się nie różnią między czterdzieści a pięćdziesiąt złotych. Trochę chyba drożej, tak jak ja tutaj siedzę, trochę drożej wychodzi ten domek, ale, ale nie wiem, nie pytałem się, nie wiem, siedzieliśmy sobie z boku, łowiliśmy bardzo fajnie, pozdrawiam serdecznie. Pamiętajcie, zostawcie komentarz, obserwujcie kanał Niezatapialni Fishing Team, a jeśli byście chcieli, żebyśmy gdzieś przyjechali, to też napiszcie w komentarzu, może zdecydujemy się, przyjedziemy i będziemy łowić właśnie gdzieś tam na waszym łowisku. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się i zapraszamy do Głęboczka.